W dzisiejszym odcinku przy okazji wymiany prefiltrów, taką wymianę dokonuję raz w roku. Są to wstępne filtry sedymentacyjne i filtr węglowy. Chciałbym Wam tutaj przedstawić mój taki setupik, jak mam to tutaj rozwiązane. I przy okazji takie sobie tutaj zrobię małe udoskonalenie tego filterka. Zapraszam. Każdy z nas wie, jak kluczową rolę w akwarystyce morskiej odgrywa woda. Jej skład chemiczny, odpowiednio zbilansowane pierwiastki mikro i makro składniki będą stanowić w późniejszym etapie o naszych powodzeniach bądź rozczarowaniach. Jedną z najpopularniejszych metod w naszym hobby, aby uzyskać taką wodę, wodę o idealnych parametrach, jest filtracja za pomocą filtra odwróconej osmozy. Odpowiednia jego konfiguracja pozwala nam wodę wyjałowić, usunąć z niechcianych związków metali, przede wszystkim metali, które w wyższych stężeniach potrafią sporo w akwarium nam namieszać. Konfiguracja takiego filtra w moim przypadku zaczyna się od filtra sedymentacyjnego pięć mikronów. Ma on za zadanie wyłapanie z wody grub, grubszych frakcji typu rdza, jakiś piasek, który gdzieś zalega w rurach. W moim przypadku jest to dosyć mocno widoczne. Przy, każ- przy każdej wymianie filtr ten ma mocno rdzawą, mocno rdzawy kolor, widoczny właśnie tutaj na filmiku. Następnie woda przechodzi przez filtr węglowy. Czyści to, filtr węglowy czyści nam wodę chemicznie z wszelkich zapachów fenoli, zabarwień. Dzięki filtracji za pomocą filtra węglowego woda jest krystalicznie czysta. Następnie mam filtr sedymentacyjny jeden mikron, który jakby dodatkowo zabezpiecza nam membranę przed ewentualnym pyleniem z węgla. Często właśnie słabej jakości węgle potrafią puszczać pył. Mogłoby to skutkować szybszym zapchaniem się po prostu membrany. Tak wcześniej przefiltrowana woda trafia już bezpośrednio na membranę. Mamy pewność, że z wody zostały usunięte wszelkie związki mechaniczne. Woda po wyjściu z membrany jest już praktycznie wyjałowiona. Pozostają niewielkie ilości śladowe związków, które usuwamy żywicą jonowymienną. Po wyjściu wody z takiej żywicy uzyskujemy wodę jałową, która już się nadaje bezpośrednio do zasolenia daną solą, którą będziemy używać. Dzięki takiemu rozwiązaniu mamy wówczas pewność, że Takie parametry, które podaje nam producent soli, będziemy mieli w, w akwarium bezpośrednio po zasoleniu. Jeżeli byśmy używali wody kranowej, nie wiemy, co w tej wodzie kranowej się znajduje i wówczas możemy ten cały bilans składników mikro, makro po prostu zaburzyć. No i filterek mamy wstępnie złożony. Mam teraz to po prostu wszystko w jednym miejscu. Wcześniej pompę miałem u góry na półce. Teraz sobie to tak skonstruowałem, żeby to było, stanowiło taką jedną całość. Dodatkowo z tyłu zrobiłem sobie bypass na membranę. Kiedy będę chciał, będę ją mógł sobie dodatkowo opłukać. Odkręcając ten kranik, woda nie idzie przez ogranicznik, tylko idzie tym kranikiem. Po opłukaniu membrany zamykam i następuje normalna procedura filtracji odpadu. I teraz jak to się przedstawia? Tutaj mamy wejście wody. Wężyk idzie na pierwszy filtr sedymentacyjny pięć mikronów. Następnie przechodzi sobie na węgiel. Węgiel nam filtruje chemicznie wodę. Później z, z węgla idzie na jeden mikron. Jest jeszcze takie dodatkowe zabezpieczenie, że jeżeli by węgiel jakiś pył przepuścił, to pył nie pójdzie nam na membranę, tylko zostanie zatrzymany tutaj na tym jednym mik- mikronie. I później mamy z, z jednego mikrona mamy tutaj wyjście wężykiem. Wężyk sobie idzie ładnie na pompę. Pompa nam podnosi ciśnienie na membranę. Niektóre osoby pompę dają wcześniej już przed całym układem. Ja uważam, że jest to nieprawidłowe, bo w całym układzie nie potrzebujemy mieć wysokiego ciśnienia. Najważniejsze, żeby pompa nam dawała wysokie ciśnienie na membranę. Wówczas membrana skutecznie filtruje wodę. I z pompy idzie na pierwszą membranę. Woda wpływa, podnosi nam ciśnienie. Membrana ładnie pracuje na, na wysokim ciśnieniu. Później mamy odpad z pierwszej membrany, idzie nam na drugą membranę. To jest takie spięcie szeregowe, przez co właśnie uzyskujemy praktycznie odpad jeden do jednego, stosunek przefiltrowanej wody do odpadu. Z drugiej membrany woda nam przechodzi tym wężykiem, jest połączona przefiltrowana woda z pierwszą membraną rozdzielnikiem. No i z tego nam już idzie na, na żywicę. Przechodzi przez jeden wkład, później woda tutaj idzie drugim wkładem i całość mm, przefiltrowanej wody wypada tym wężykiem. Filtry wymienione, podłączamy, zobaczymy, jak to będzie się spisywać.
Aha, tutaj zapomniałem dodać, ogranicznik jest oczywiście w, na drugiej membranie, na końcu drugiej membrany. Po przefiltrowaniu pierwszej membrany i drugiej dopiero montujemy odpad na, na drugą membranę. Niektórzy robią, że wpinają nie szeregowo, tylko równolegle, ale to nam nic nie daje, bo dalej mamy dość, dość wysoki właśnie odpad, a wiadomo, że w dzisiejszych czasach no, rachunki do góry wszystko ładnie poszło, więc trzeba to jakoś zaoszczędzić i powiem Wam, używam już tego sposobu jakiś czas. Sprawuje mi się to dobrze, nie zauważyłem jakiejś tutaj szybszej zużycia tej membrany drugiej. Także polecam jak najbardziej te rozwiązanie, nie? Zaoszczędzicie na wodzie. Filterek już siedzi na swoim miejscu docelowym, więc robimy pierwsze odpalenie. Zawór opłukiwania otwarty, żeby nie szło nam na układ. Wstępnie przepłukamy, yy, przepłukamy te filtry, w szczególności węgiel aktywny, bo może pylić. I odpalamy pierwsze uruchomienie. Pierwszy nam się ładnie zapełnia. Wchodzi teraz na węgiel. Z węgla powinno przejść tutaj na jeden mikron, jeżeli jest wszystko podłączone. Słychać, jak się system odpowietrza. I ładnie już nam zalewa jeden mikron. I teraz powinno nam... O! Cały układ zalany. I teraz następuje wstępne opłukanie tych wkładów nowych.
Więc uważam, że jest to fajne rozwiązanie, bo w łatwy i szybki sposób możemy sobie w danej chwili przepłukać. Jeżeli woda stoi już długi czas w układzie, nie używaliśmy filtra, to dobrze by było właśnie wstępnie ten pierwszy strzał wody, żeby przepłukał, żeby nie szedł od razu na membranę, tylko właśnie przepłukał, zleciał ładnie do kanalizy. No i przez to, przez to pewnie wydłużymy pracę, pracę membrany. Nie, nie, nie zabrudzimy jej tak szybciej. Także ja tutaj sobie odpowietrzam. Parę litrów zleci wody, no i będziemy próbować filtrować już docelową wodę do akwarium.